To faktycznie może się zdarzyć. Jednak systemem stabilizacji ciśnienia firmy KAESER KOMPRESSOREN jesteś zawsze po bezpiecznej stronie. Zapewnia on optymalną prędkość przepływu sprężonego powietrza, co jest szczególnie ważne zaraz po weekendach lub przerwach technologicznych. Uruchamiane sprężarki dążą do jak najszybszego osiągnięcia ciśnienia roboczego w sieci. Mając to na uwadze, KAESER KOMPRESSOREN oferuje elektroniczny system stabilizacji ciśnienia, który ogranicza prędkość przepływu w sieci. Dzięki temu wszystkie komponenty Twojej stacji pracują bez przeciążeń. Systemy stabilizacji ciśnienia są niezbędne do zastosowań wymagających wysokiej jakości sprężonego powietrza. Pomagają one zapewnić stałą, wysoką jakość produkcji. Więc ulepsz swoją stację i zastosuj system stabilizacji ciśnienia. KAESER KOMPRESSOREN. Dostarczamy to, co obiecujemy.